Cześć kochani, witam wszystkie osoby spod znaku bliźniąt. Jest to czytanie na kwiecień dwa tysiące dwudziestego roku. Czytanie ogólne. W górnym rzędzie energie główne, w dolnym rzędzie energie dopowiadające. Tutaj na każdy tydzień kolejnego miesiąca. Ja sobie tutaj wszystko odwrócę, żeby mieć podgląd. No i zaraz zaczynamy. W pierwszym tygodniu kwietnia um, będziecie się koncentrowali. To jest trochę tydzień, prawdę mówiąc, taka poczekalnia. To znaczy, nie będzie się działo zbyt wiele. Wasze zadanie będzie polegało na tym, żeby trochę zmienić perspektywę postrzegania waszej rzeczywistości i tego, w jaki sposób myślicie, w jaki sposób zachowują się i myślą osoby wokół was. Obserwowania tego, co się dzieje wokół, obserwowania tego, co się dzieje was samych. Tak więc jest to tydzień bardziej obserwacji i tydzień bardziej e, spoczynku, myślenia nad tym wszystkim, co się dzieje wokół, niż działania. E, tutaj w, w podpowiedzi mamy jeszcze asa mieczy, który e, mówi o tym, że e, będziecie dochodzić do jakichś wniosków. E, ta obserwacja jednak na coś się Wam przyda, e, będzie zdatna, dlatego że dojdziecie do, do jakiegoś wniosku, że coś warto na przykład zakończyć, że coś warto ulepszyć, że warto zmienić faktycznie swój sposób myślenia w stosunku do czegoś, do jakiejś sytuacji, do jakiejś grupy osób, w stosunku do samego siebie. Będzie tutaj jakieś przecięcie, będzie tutaj jakieś przecięcie sposobu myślenia, zmiana tego sposobu myślenia, zmiana perspektywy, informacje, jakich dostarczy Wam właśnie ta obserwacja, ten spoczynek, myślenie nad czymś, sprawi, że będziecie chcieli podjąć jakąś nową inicjatywę, jeżeli chodzi właśnie o to, w jaki sposób myślicie, w jaki sposób postrzegacie rzeczywistość. Tak więc tutaj mało działania, dużo myślenia i zmiana perspektywy myślenia stanowczo. W drugim tygodniu um, mamy tutaj również wielkie arkana w postaci papieża oraz trzy, bu- trzy buławy. E, te dwie karty razem mówią o tym, że będziecie podejmować jakieś nowe działania. E, koniec z, z poczekalnią, koniec z myśleniem. E, warto teraz zacząć działać. I w tym drugim tygodniu kwietnia podejmujecie jakieś nowe działania związane z z jakimiś sprawami formalnymi, z jakimiś sprawami urzędowymi. Jeżeli do tej pory coś było wstrzymane przez tą całą sytuację, w której jesteśmy w chwili obecnej, tej wirusowej, to w tym drugim tygodniu kwietnia najwidoczniej będziecie w stanie zacząć działać w związku z czymś, za-, zacząć załatwiać jakieś sprawy tutaj właśnie urzędowe, formalne. Będziecie w stanie zacząć, czy może tutaj jest kwestia właśnie egzaminów, czy mm, wszystko, co jest związane też z edukacją, z dokształcaniem się. W każdym razie będziecie mogli podejmować już jakieś działania, będziecie mogli pójść do przodu i tutaj kończy się już etap oczekiwania, tutaj jest działanie. Działanie i to właśnie na takich, na takim polu mm, formalnym. Czy to jest kwestia właśnie też waszego mm, jakiegoś biznesu, jakiejś firmy, którą macie? No to wszystko zależy od tego, w jakiej sytuacji jesteście, ale przede wszystkim to się tutaj wybija na pierwszy plan. Sprawy formalne i pójście do przodu z czymś, zaczęcie czegoś, jakiegoś właśnie toku urzędowego. W każdym razie tutaj jeszcze w trzecim tygodniu wracacie troszeczkę do mm, energii z pierwszego tygodnia, czyli energii e, spoczynku, oczekiwania, e, leczenia się z czegoś. Jeżeli coś do tej pory było dla Was męczące, coś e, było dla Was bardzo stresujące, teraz będziecie mieli takie poczucie, że to jest najwyższy czas na to, żeby troszeczkę odpocząć, żeby e, zwolnić tempo, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś sprawy intelektualne. Nie chodzi tutaj o działanie, ale jeżeli coś bardzo Was męczyło, jakiś pomysł, jakiś właśnie jakakolwiek praca intelektualna, która jednak była dla Was bardzo stresująca, tak teraz dochodzicie do wniosku, że to jest moment, żeby troszeczkę zwolnić i odpocząć w tym trzecim tygodniu. Również pojawia się tutaj król monet. Może to być osoba, która Was bardzo popychała do przodu, która Was właśnie stresowała. Ktoś na wyższym stanowisku, kto bardzo intensywnie chciał wykorzystać Wasz potencjał i Waszą energię. Jeżeli nie, jeżeli ktoś taki w ogóle nie istnieje w Waszym życiu, to mogo, możecie to być Wy sami. Wy sami mogliście pchać Was samych do przodu. Możecie, mogliście być dla Was, dla siebie, mogliście być dla siebie bardzo e, surowi w pewnym, w pewnych aspektach. Mogliście się tutaj kierować jakimiś swoimi marzeniami, jakimiś ambicjami górnolotnymi, troszeczkę zbyt intensywnie, co Was wykończyło i co sprawiło, że nie macie energii działać dalej. Tak więc w tym tygodniu będziecie troszeczkę, w tym trzecim tygodniu kwietnia, odpoczywać. Będziecie zbierać siły na czwarty tydzień, dlatego że czwarty tydzień, moi drodzy, to jest król buław oraz królowa buław.
Bardzo silna, bardzo yy, mocna energia mówiąca o działaniu. O tym, że zebraliście faktycznie tę siłę w trzecim tygodniu kwietnia, no i teraz jesteście gotowi do działania. Tylko nie działania byle jakiego, ale działania z planem i działania dojrzałego, dojrze-, yy, działania takiego, w którym yy, czujecie się yy, bardzo pewni siebie, czujecie się spełnieni, czujecie, że ogarniacie wszystkie aspekty yy, jakiegoś projektu, jakiejś inicjatywy. Jakiekolwiek działanie by to nie było, będziecie łączyć ze sobą dwa różne właśnie aspekty tego działania, zarówno ten aspekt męski, jak i żeński, czyli ekspansję oraz umiejętność przyjmowania i brania. E, tak więc e, naprawdę bardzo, bardzo intensywny tydzień, e, ten czwarty, bardzo satysfakcjonujący, bardzo udany. Naprawdę będziecie mm, zadowoleni z tego czwartego tygodnia. Generalnie cały miesiąc zapowiada się naprawdę świetnie. E, jest tutaj bardzo duża równowaga, duży balans, dlatego że potraficie zarówno odnaleźć się w energii poszukiwania odpowiedzi, zarówno w energii właśnie takiego oczekiwania, odpoczynku, zbierania sił, jak i w energii działania, dlatego że drugi tydzień i czwarty tydzień kwietnia to jest dla Was przede wszystkim działania, spełniacie się w, w pójściu do przodu, w podejmowaniu wyzwań, w ruszeniu z czymś w tym drugim tygodniu. Naprawdę tak mocno tutaj z kopyta, dlatego że ten papież jest bardzo taką silną, stanowczą energią, która, e, która potrafi przypieczętować niektóre właśnie działania. E, czwarty tydzień to jest kompletne szaleństwo, e, jeżeli chodzi o działanie i ogromna dojrzałość, e, którą się wykażecie. Drugi i e, pierwszy i trzeci tydzień e, spokojny i bardzo skoncentrowany na myśleniu, odpoczywaniu, zbieraniu sił. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Wszystko zapowiada się naprawdę bardzo dobrze. Jest to e, dosyć krótkie czytanie, dlatego że widzę, że wyszło mi tylko osiem minut. E, pewnie wyjdzie razem dziewięć minut z hakiem. Ale naprawdę jest to e, miesiąc bardzo e, taki zrównoważony, bardzo pozytywny, bardzo dobry dla Was. E, nie ma sensu, żebym Wam tutaj jeszcze cokolwiek mówiła moim zdaniem, dlatego że to, co miałam powiedzieć, to Wam powiedziałam. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Z czym mieliście ruszyć, to ruszycie. Odnajdziecie w sobie wystarczająco dużo energii do przemyślenia czegoś, do podjęcia inicjatywy. Tak więc naprawdę kwiecień będzie dla Was bardzo udany, bliźnięta. Serdecznie Was pozdrawiam, oczywiście zapraszam do subskrypcji i do lajkowania. No i do zobaczenia już wkrótce.